Dariusz Wieczorkowski, dzień dobry, to jest Telewizja Echo24. Dziś moim Państwa gościem posłanka Platformy Obywatelskiej Anna Sobolak. Dzień dobry, pani posłanko.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pani posłanko, zaczniemy od tematów związanych z Dolnym Śląskiem. Wczoraj został odwołany wojewoda dolnośląski Maciej Awiżeń. Podobno dlatego, że nie radził sobie z usuwaniem skutków powodzi, a konkretnie z tym, że pieniądze, które mają trafiać do poszkodowanych, trafiały albo później, albo nie trafiały wcale, albo był jakiś generalnie inny problem. Na tym stanowisku zastąpiła pana Awiżenia pani Anna Żabska. Co pani na to?
No tak, to już tego rodzaju dyskusje, tego typu opinie faktycznie krążyły i w mediach, ale przede wszystkim wśród poszkodowanych mieszkańców tych terenów, gdzie zostały oni dotknięci stanem klęski żywiołowej, że było wiele wąskich gardeł, gdzie po prostu te pieniądze nie docierały. Jeżeli chodzi o sam stan kryzysowy, który mieliśmy miesiąc, 2 miesiące temu, już nie pamiętam, ale już jakiś czas temu, to faktycznie 2 miesiące temu we wrześniu, to faktycznie tutaj moim zdaniem pan wojewoda stanął na wysokości zadania, ale też było to tak, że miał cały sztab ludzi, był przecież podczas tych wszystkich sztabów kryzysowych premier Donald Tusk, byli ministrowie, także jeżeli chodzi o sytuację kryzysową, zarządzania kryzysowego, to można powiedzieć, że była ona na bardzo wysokim poziomie.
2 miesiące temu, we wrześniu.
Zawsze problem pojawia się później, kiedy mamy do czynienia z usuwaniem skutków takich czy innych kataklizmów. W tym przypadku mówimy o usuwaniu skutków popowodziowych. Dosyć niefortunny czas, ponieważ był to wrzesień, jak pan redaktor przypomniał. Teraz mamy okres już późnej jesieni, gdzie zaczyna być zimno.
No, w górach nawet mamy zimę już.
Już mamy zimę, jest śnieg, więc tutaj faktycznie ta pomoc powinna była być niesiona dużo szybciej, dużo sprawniej i jakby można powiedzieć, że tego rodzaju opinie mogą być uzasadnione.
Okej, ale ja się zastanawiałem wczoraj zupełnie na chłodno, ponieważ jestem bezstronny, jak wiadomo, w tej sprawie i nie tylko tej, jak zawsze. I zastanawiam się, czy pan wojewoda miał jakiekolwiek narzędzia większe do tego, by pewne rzeczy usprawnić, bo przecież był też i jest pan minister Kierwiński, jest cała administracja rządowa. Czy na pewno to jest osoba, która właśnie powinna stracić stanowisko w tej sprawie?
No tak naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o województwo dolnośląskie, no to jest pierwsza osoba, która powinna tym projektem najlepiej zarządzać, w szczególności jeżeli chodzi o to zarządzanie pokryzysowe.
Pytanie tylko, czy miał narzędzia?
No ja myślę, że tak, a jeżeli takowych narzędzi nie miał, to jako wojewoda dolnośląski, można powiedzieć project manager tego programu, powinien tak naprawdę domagać się, wnioskować, jeżeli czegokolwiek mu brakowało. Ja nigdy takich sygnałów nie dostałam od pana wojewody, a przecież dobrze pan wie, panie redaktorze, że również byłam bardzo zaangażowana, jeżeli chodzi o powódź, o to, że Byłam jakby we wszystkich miejscach powiatu wrocławskiego, we Wrocławiu.
Wiem, dlatego pytam. Dzisiaj się spotykamy właśnie.
Tak, dokładnie. Więc jakby nigdy nie miałam takich faktycznie sygnałów, że czegokolwiek brakuje. Zawsze był pozytywny nastrój, pozytywna aura do działania i wydawać by się mogło, że faktycznie wszystko jest na dobrej drodze. Jak się okazało, co pokazują tak naprawdę skutki tego, że nie do końca tak było, w związku z czym zaistniała sytuacja taka, że w dniu wczorajszym pan Maciej Awiżeń został odwołany ze stanowiska wojewody. Przykro, ale widocznie to jest w tej chwili najistotniejsza kwestia, żeby zabezpieczyć losy tych najbardziej poszkodowanych, którzy no nie mogą czekać, bo jak już mówimy, jest zima, jest zimno, trzeba jak najszybciej tym osobom pomóc.
Oczywiście i tak jak pani powiedziała, projekt management warto mieć w małym palcu, gdy mówimy o sytuacjach kryzysowych i właśnie pani Anna Żabska jest taką osobą, która na pewno ten projekt management to jest jedna z kompetencji, a propos której, jak myślę o pani Żabskiej, no to tutaj wszystko się zgadza, ale też pytanie, czy sobie sama z tym wszystkim poradzi. Czy sądzi pani, że być może ktoś jednak z rządu będzie musiał tutaj przyjechać? Ja nie mówię, że nie chcę mówić o pokazówce, ale chodzi o to, że tak jak mieliśmy powódź, przyjechał pan premier Tusk, pan minister Siemoniak, to czy podobny scenariusz może się wydarzyć, mając na uwadze właśnie chociażby temperaturę, która jest coraz niższa i to, że właściwie już nie ma czasu?
Właściwie nie ma czasu, dokładnie, więc działania, które będzie miała do wykonania,
Innymi słowy, czy będą musiały być ściągnięte posiłki, pani posłanko?
no te posiłki już właśnie ściągamy. No przykładem jest właśnie to, że jest nowy wojewoda, project manager, który jak najbardziej pani Anna ma kwalifikacje do tego.
Nowy wojewoda. Coś jeszcze?
Nie chcę tutaj używać słów, że jest kobietą, że my kobiety potrafimy zarządzać projektami, ale trochę też tak jest.
No może pani.
Ma dużo empatii w sobie, tworzyła wiele projektów, jest sprawnym, no i znowu powtórzę słowo, jest sprawnym menadżerem bądź menadżerką. I wydaje mi się, że to jest osoba, która sprosta tym zadaniom w krótkim okresie czasu, aby tak naprawdę nie pozostawić tych wszystkich ludzi, którzy zaznali tego nieszczęścia na lodzie, nomen omen. Jeżeli chodzi o posiłki jakieś z Warszawy, no to przecież mamy dostęp do ministra Kierwińskiego, do pani minister Roguckiej. Jeżeli będzie taka potrzeba, no to myślę, że pani Anna będzie sięgała wyżej, ale będąc dobrym project managerem, meblując sobie nie tyle gabinet, co swoje zasoby ludzkie, będzie, uważam, dobrze zarządzała tym projektem, zważywszy na to, że mamy bardzo mało czasu, a dzisiaj już rozpoczyna swoją trudną, bo trudną, ale przygodę.
To prawda, to zmieniamy wątek. Czy była pani zaskoczona zatrzymaniem pana prezydenta Sutryka półtora tygodnia temu?
Myślę, że na dobrą sprawę każdy był zaskoczony tym wydarzeniem. Faktycznie to już było półtora tygodnia temu.
Tak, oczywiście, że byłam zaskoczona, ponieważ wiemy też, że pan prezydent wcześniej był słuchany przez służby w przedmiotowej sprawie, którą należy z całą powagą powiedzieć, że była to sytuacja takiego bezkrólewia, który zrobił ówczesny obóz rządzący. Mówię o Collegium Humanum, czyli PiS, ale w tej całej sytuacji jest bardzo dużo Polek i Polaków, którzy brali udział w tych studiach, czy kupowali dyplomy, czy nie kupowali, sprawa wtórna, bo tam faktycznie było wiele
Ja bym powiedział, że kluczowa. Czy kupowali, czy nie kupowali.
No absolutnie, bo wie pan, można było studiować 10 czy 12, 10 miesięcy, płacąc jakąś kwotę, czy to w formule online, czy stacjonarnie, czy w tak zwanym miksie, ale można było zrobić to w trybie absolutnie ekspresowym.
Nie wtórna.
I wtedy jest duży znak zapytania. Natomiast w dzisiejszym porządku prawnym, to też ostatnio rozmawiałam, będąc w Sejmie, z którymś z ministrów, z polityków, o tak to nazwę, że w aktualnym porządku prawnym jest tak, że te dyplomy nadal są honorowane. Nie ma podstaw do tego, aby nie były honorowane. Oczywiście, że byłam zaskoczona i myślę, że wrocławianki i wrocławianie są również zaskoczeni. Dzisiaj dla nas najważniejsze jest to, jako że jesteśmy na końcówce roku, jest to, abyśmy uchwalili budżet i ten budżet jest dla nas najistotniejszy, rekordowy budżet miasta Wrocławia. I nad tym też pracują nasi wiceprezydenci, pani Renata Granowska i pan Michał Młyńczak.
No i jak pani sądzi, jak pani mówi o budżecie, bo to też jest w sumie ciekawy wątek, skąd tak duża kwota? Skąd tak duże wpływy? Z czego to się wzięło? Nagle 8 miliardów?
No też mamy tutaj jakby dofinansowania rządowe. Ja szczerze powiedziawszy nie uczestniczę w tym konstruowaniu budżetów, ani specjalnie się nad tym nie pochylałam. Musi pan mnie zrozumieć, w tej chwili jesteśmy również w sytuacji uchwalania budżetu państwa, więc jakby są odpowiednie osoby odpowiedzialne za to w JST, czyli we Wrocławiu, w powiecie, ale też i w rządzie.
Rozumiem.
Bardzo ważny moment, rozłamy.
Czy to nie inflacja i wyższe podatki, wyższe daniny nie mają na to wpływu? Czyli pieniądze z naszych kieszeni?
Wie pan co, tak naprawdę pieniądze z naszych kieszeni wpływają wszędzie i na wszystko mają oczywiście wpływ.
Dlatego się trochę uśmiecham, bo podoba mi się oczywiście to, że w takich twardych liczbach mówimy o tym, że mamy bardzo duży budżet w jednym magistracie, drugim, trzecim i tak dalej. Natomiast jak popatrzymy na twarde takie naprawdę dane i rozłożymy je na części pierwsze, to się okazuje, że okej, no może faktycznie mamy więcej pieniędzy, ale też my musimy w związku z tym więcej pieniędzy wyłożyć, my kowalscy.
No, inflacja w zeszłym roku przecież była dużo wyższa, udało nam się tą inflację obniżyć. Natomiast na koniec mieszkanki i mieszkańców miasta Wrocławia interesuje to, aby Wrocław był dobrze zarządzany, żeby wszystkie projekty, które zostały zaplanowane, były realizowane, bo my tutaj mieszkamy i na tym najbardziej zależy.
I dobrze, że pani o tym mówi, bo to, co się dzieje we Wrocławiu, ma bardzo duży wpływ na to, co się dzieje w powiecie chociażby, z którym pani jest bardzo blisko związana. Co powinno być priorytetem dla wiceprezydentów właśnie Platformy Obywatelskiej? O czym powinni rozmawiać?
Ale w kontekście powiatu wrocławskiego?
Nie, w kontekście właśnie tego, jak rozwija się Wrocław, a co za tym idzie, jak też może się rozwijać powiat, prawda? No bo te naczynia są ze sobą powiązane.
Aglomeracja wrocławska, absolutnie. Ja patrzę się na Wrocław i na powiat, z którego pochodzę, jako tak naprawdę integralną część, ponieważ wiele mieszkańców powiatu wrocławskiego jest czynnymi uczestnikami codziennego życia miasta Wrocławia i tak naprawdę to się przenika. I nie mówię tylko o powiecie wrocławskim, ale też jakby szerzej jest powiat oławski, powiat oleśnicki.
I właśnie do tego nawiązuję.
Mamy coś takiego jak bilet aglomeracyjny, w skład którego również dołączył się powiat wrocławski, historycznie pierwszy raz, no w ogóle historycznie pierwszy raz, więc mamy też tego świadomość jako mieszkańcy albo pan starosta jako włodarz powiatu wrocławskiego, że uczniowie szkół ponadpodstawowych głównie korzystają z zasobów miasta Wrocławia. W związku z czym te darmowe przejazdy, które miały miejsce i uważam, że słusznie, jako powiat wrocławski powinniśmy w tym partycypować, zważywszy na to, że to jest też zadanie powiatu wrocławskiego, czyli transport powiatowy.
Czyli transport to jedno, coś jeszcze?
Transport, edukacja, zdrowie, no tych wątków jest bardzo dużo. My tak naprawdę patrzymy na Wrocław przez pryzmat, mówimy, powiat wrocławski, aglomeracji, to już powiedziałam na początku. Pytanie brzmiało, czym się powinni...
Co powinno być priorytetem na przyszły rok? Z pani perspektywy.
Mhm.
Bo powiedziała pani o tym słusznie, że macie dwóch wiceprezydentów jako Platforma i zastanawiam się, jakie oni sobie priorytety wyznaczyli na te, nie wiem, najbliższe miesiące.
Tak, tak. Priorytety, panie redaktorze, wynikają trochę z ich kompetencji. Mianowicie mamy tutaj do czynienia z kulturą, ze sportem, czym zajmuje się pani wiceprezydent Granowska, z całą architekturą, czym zajmuje się z kolei pan prezydent Młyńczak.
Ja wiem, ale przepraszam, że wejdę w słowo, pani posłanko. To jest trochę tak, że tak jak widzowie nas w tej chwili śledzą, tak samo pani śledzi różne programy telewizyjne.
Mhm.
I chciałbym przejść od ogółu do szczegółu. Jak mówimy o na przykład edukacji czy kulturze, to w jaki sposób się to w przyszłym tygodniu, w przyszłym roku zmaterializuje?
No myślę, że tutaj warto za czym?
Czym?
Na pewno jakimiś twardymi projektami powinno się to zmaterializować, ale myślę, że najlepszymi adwersarzami tej rozmowy byliby dla pana wiceprezydenci tak naprawdę.
Ucieka pani.
My w tej chwili, ja jeżeli spotykam się z panią prezydent czy z panem prezydentem, mamy w tej chwili bardzo ważny projekt przed sobą. Oczywiście Wrocław jest kluczowy i tej kwestii ja niestety nie mogłam wziąć ostatnio udziału. Było takie spotkanie przez Platformę Obywatelską zorganizowane w ratuszu dla mieszkańców, dla członków Platformy, które mówiło o budżecie. Mogły być pytania, były odpowiedzi, wnioski i tak dalej.
Ale powiedziała pani, że macie ważny projekt. Jaki to projekt? To budżet?
Projekt prezydencki, projekt prezydencki. To jest dzisiaj dla mnie kluczowe, ponieważ, panie redaktorze, rok temu, 15, ponad rok temu, 15 października wygraliśmy dopiero pierwszą połowę tego meczu, a teraz mamy do rozegrania drugą. I to jest bardzo istotne. Ja w ten projekt prezydencki osobiście będę bardzo mocno Zaangażowana. Wyłonionego mamy kandydata na prezydenta Koalicji Obywatelskiej, jest nim Rafał Trzaskowski. Miałam sposobność ostatnio zorganizować spotkanie w powiecie wrocławskim, niestety nie mogąc w nim uczestniczyć, ponieważ obowiązki parlamentarne zatrzymały mnie w Warszawie. Natomiast tych spotkań będzie dużo, będziemy je organizować z mieszkańcami nie tylko Dolnego Śląska, ale całej Polski. Rafał Trzaskowski jest w tej chwili na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o sondaże.
To prawda.
Natomiast to nie jest powód do tego, żeby się już cieszyć, zacierać ręce, bo wiele miesięcy przed nami.
Zapytam inaczej. Czy te wątki, które poruszyliśmy swoją drogą, czyli chociażby sprawa Collegium Humanum, ale też powodzianie, którzy walczą z no, jakby trudem dnia codziennego, jakkolwiek by to nie brzmiało mocno, czy to są wątki, które powrócą w przyszłym roku w ramach kampanii?
Mhm.
Jak pani sądzi?
Ja jestem...
Czy mogą być obciążeniem dla waszego obozu?
Mogą, czy obciążeniem nie chciałabym, natomiast na pewno będą wracać, a będą głównie podnoszone przez Prawo i Sprawiedliwość, choć sytuacja Collegium Humanum to jest absolutnie ich dziecko. To ja nie wiem, czy...
No mamy polityków od lewa do prawa tam, absolutnie.
Od lewa do prawa, oczywiście. Myślę, że te wątki absolutnie będą podnoszone. Czy obciążeniem będą pewnie w jakimś stopniu też, dlatego tak jak powiedziałam, nie możemy zacierać rąk i cieszyć się, że Rafał Trzaskowski ma super sondaże, wygrywa w drugiej owszem turze, ale wygrywa te wybory i tego jestem pewna. Natomiast ogrom pracy przed nami. Jacek Sutryk musi sobie poradzić sam i tutaj niezawisłe...
W świetle prawa jest niewinny, więc też nie skazujmy pana prezydenta.
Absolutnie, dokładnie tak. Natomiast jakby jesteśmy w dwóch... Tutaj jest Jacek Sutryk, są zarzuty, proces będzie prawdopodobnie trwał. Zobaczymy, czy zostanie oczyszczony, albo on musi jakby udowodnić, tak jak twierdzi, że jest niewinny. A my mamy w tej chwili kampanię prezydencką przed sobą, budżet miasta Wrocławia, budżet powiatu wrocławskiego, budżet państwa. Jest wiele ważnych rzeczy, które przed nami.
No i mamy system kaucyjny od 1 października 2025 roku. Wejdzie z 9-miesięcznym opóźnieniem. To dobrze czy nie? Cieszy się pani?
Tak samo ja, jak i większość samorządowców z Polski jesteśmy szczęśliwi z tego rozwiązania, pomimo tego, że wiele poprawek, które samorządowcy chcieli, aby zostały w ramach tej nowelizacji ustawy przyjęte, nie zostało przyjętych, ale to wynikiem tego jest to, że podlegałyby one notyfikacji, a na to czasu nie mieliśmy, ponieważ w zeszłym tygodniu było drugie czytanie tego projektu. Zwyczajnie zależało nam na tym, aby przesunąć w czasie wejście w życie tego systemu, żeby nie zaskoczyła nas sytuacja, że 1 stycznia 2025 system kaucyjny wchodzi, producenci nie mają wydrukowanych na opakowaniach systemu kaucyjnego i tak dalej. Cieszy mnie to głównie z tego powodu, żeby pamiętajmy, kto był twórcą tej ustawy. Był nią, twórcą było Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo dużo błędów jest w tej ustawie, co na koniec czyni nas, mieszkańców, My ponosilibyśmy, jeżeli by ten system wszedł teraz, największe koszty związane z tym systemem.
A jak wejdzie za 9 miesięcy?
No właśnie, dlatego tutaj jest, tak, tam jest jeszcze vacatio legis, że tak naprawdę do końca roku mamy czas, bo to też jest ta jedna z poprawek, że 1 października, nie później niż 31 grudnia.
Czyli 9 miesięcy później? Tak.
Zależy nam na tym, aby przede wszystkim mieszkańcy mieli równy dostęp do możliwości zwracania kaucji. Wie pan, panie redaktorze, ja muszę powiedzieć takie porównanie.
Znaczy jak to w ogóle będzie wyglądało?
Ustawę, którą wdrożył PiS w ramach systemu kaucyjnego, to wyglądała trochę tak, jakbyśmy 80-let, jakbyśmy starego diesla, już nie mówiąc Volkswagena czy Opla, z całym szacunkiem do tych marek, z lat 80.
Zaraz zadzwonią Niemcy.
<laughs> próbowali wdrożyć i próbując zrobić z niego supernowoczesnego elektryka. Ja już ostatnio panu wspominałam, będąc tutaj w audycji, że bardzo dużym problemem będzie zbieranie opakowań przez cały tydzień, noszenie ich do sklepów, ale mamy możliwość tak naprawdę wprowadzenia systemu digitalnego, który jest najprostszym rozwiązaniem, albo systemu mieszanego.
Ja wiem, pamiętam. Dlatego pytanie,
Nie wiem, czy do tego dojdzie, czy nie.
no właśnie, jak to ma wyglądać w praktyce od przyszłego roku, pani posłanko?
Od 1 października ma to wyglądać tak, że kupujemy wodę mineralną, inne napoje gazowane bądź niegazowane, płacimy załóżmy za wodę 2 zł plus 50 groszy kaucji i tą kaucję jesteśmy w stanie odzyskać po wypiciu tego napoju i idąc
Czyli idę z butelką. Dokąd idę?
do dużego sklepu powyżej 200 metrów kwadratowych, czyli wykluczone w jakimś stopniu są te małe sklepiki.
Dobrze.
Tutaj też to było bardzo źle, ponieważ teraz tak, ta osoba, która będzie chciała zwrócić kaucję, dokładnie, tutaj było bardzo duże larmo podnoszone przez mały polski biznes.
To dobrze czy nie? No właśnie, bo nikt nie będzie kupować w małych sklepach na przykład. I co będzie z tymi małymi sklepami?
One też teoretycznie mogą się wpiąć w system kaucyjny, natomiast gabarytowo nie są w stanie zapewnić pomieszczenia, żeby wstawić kaucjomaty. Kaucjomat to nie jest bankomat, to jest olbrzymia maszyna.
No tak, bo musi pomieścić oczywiście te opakowania. To całkiem logiczne, pani posłanko. No to bardzo ciekawe, co pani mówi.
Tak.
Okej, no to najpierw wróćmy do tego wątku, że wkładam butelkę i rozumiem, że wylatuje mi kaucja. Fizycznie pieniądze, tak?
Paragon, że można iść znowu do kasy, dostać albo jest to bon na zakupy, albo pieniądze zwrotne w zamian za tą kaucję.
Paragon, okej. Czyli jak przychodzę na przykład z 10 butelkami, to o tyle mniej później mogę wydać na kolejne zakupy, tak?
No tak, tak, tak. A największym problemem dla samorządów
I to będzie na pewno tak funkcjonować.
No tak.
Na bank.
Ma pan na myśli konkretne rozwiązanie?
Mhm.
Jest bardzo dużo też takich wątków na zasadzie, żeby nie były to programy lojalnościowe, że w danym sklepie, nie wiem, tylko w Żabce możesz kupić albo...
No właśnie, dlatego o to pytam.
Oczywiście to jest, wie pan, ja uważam tak naprawdę, że po nowym roku tą ustawę trzeba otworzyć na nowo i te wszystkie zapisy, które są niekomfortowe dla konsumentów, czyli nas obywateli i dla samorządów, i nie możemy zapominać o małych polskich biznesach.
No i to jest właśnie ten drugi wątek, bo to mnie zaintrygowało, nie ukrywam. Jestem właścicielem małego sklepu, na przykład, teoretycznie.
Mhm.
No i co ja mam zrobić? Jestem wykluczony. Przynajmniej teoretycznie.
I na pewno będzie pan dążył do tego, aby ten system kaucyjny, aby wpiąć się w ten system kaucyjny i będzie to albo system ręczny, czyli gromadzi pan ogromne ilości odpadów u siebie w tym małym sklepiku, gdzie pojawia się pytanie, obsługa, prąd, miejsce i tak dalej, i tak dalej.
Gdzie? No właśnie.
To są pewnego rodzaju właśnie wykluczenia dla tych małych przedsiębiorców.
No i co chcecie z tym zrobić?
No dlatego ja cały czas zmierzam do tego, aby troszeczkę więcej zmian wprowadzić w to, żeby ten mały biznes nie był wykluczony. Moim zdaniem najlepszym rozwiązaniem byłoby, żeby bazować na istniejącym systemie gospodarowania odpadami, czyli tak zwany żółty worek. Wrzucamy sobie tą kaucję do żółtego worka, skanując ją telefonem. Kody QR są jednokrotnego użycia, tak jak mamy to przecież na lekarstwach. Są to systemy znane, zresztą te projekty pilotażowe dzieją się w Wielkiej Brytanii, teraz nie pamiętam, w Belgii albo w Holandii. Są to projekty, które sprawdzają się, więc przede wszystkim mały biznes, konsumenci, no i również, wie pan, bardzo ważne, i ja to muszę powiedzieć, jest kwestia tego, że samorządy, jeżeli kaucja, czyli tak bardzo wartościowy surowiec zostanie zabrany, na którym dzisiaj samorządy zarabiają i refinansują koszty, żebyśmy my, mieszkańcy, płacili mniejszą kwotę, tą comiesięczną, za odbiór i zagospodarowanie odpadów, a mając 15 miliardów opakowań rocznie, razy 0,5 złotego, to mamy 7,5 miliardów kwoty rocznie. Jeżeli 77% mieszkańców odda kaucję, to 20, bo to jest taka oczekiwana przez Unię Europejską ilość, że to będzie satysfakcjonujący poziom. To 23% mieszkańców nie oddających kaucję, co się dzieje z tymi pieniędzmi?
No wpływają do budżetu.
One do nas, nie do budżetu, panie redaktorze, do operatorów systemu.
A do kogo? Do producentów, jak rozumiem, tak?
To jest 1,7 miliarda do 2 miliardów rocznie. Ja optuję za tym, żeby te pieniądze trafiły do budżetu, do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska.
No właśnie, tak naturalnie to intuicyjnie czuję, że tak to powinno wyglądać, ale to przepraszam, bo po tych kilku minutach rozmowy a propos tego wątku mam wrażenie, jakbyśmy rozmawiali o czymś, co właściwie nie chcę używać grubych słów, że to jest jakiś bubel.
Ale
A ja tego słowa z mównicy używałam.
mówiąc eufemistycznie, no jest to chyba niedopracowane, a ma to wejść w życie za chwilę de facto.
<laughs> Absolutnie tak. Dlatego mamy ten czas, mamy teraz ten czas 10 miesięcy, aby pochylić się ponownie nad tą ustawą.
No to jak, pani posłanko?
Ja wczoraj, 3 tygodnie temu wysłałam wniosek do Biura Ekspertyz, Biura Ekspertyz Legislacyjnych, już nie pamiętam, jak się dokładnie nazywa, i dostałam wczoraj opinię z Kancelarii Sejmu, z tego Biura Ekspertyz, że kaucja niezwrócona, czyli te rzeczone 2 miliardy złotych, aby nie musiały trafić do prywatnego operatora systemu, który tak naprawdę zarabia, w tej chwili jest 4, który tak naprawdę zarabia na niezrealizowaniu tego obowiązku zwróconej kaucji, no bo im więcej osób nie zwróci kaucji, tym oni mają większą kasę, po prostu.
A ilu będzie tych operatorów? No logiczne, oczywiście.
I jeżeli one nie trafiają, te pieniądze, do budżetu państwa, do NFOŚ-u, do funduszu ROP,
A kto decyduje, przepraszam, o tym, kto będzie tym operatorem?
Ministerstwo Środowiska wydaje odpowiednie zezwolenia i w tej chwili właśnie mamy te zezwolenia dla 4 operatorów.
I jacy to są operatorzy?
To jest Polka, Zwrotka.pl, ostatnio się zarejestrowała Kaucja.pl i nie pamiętam, kto jest czwarty. Różnego rodzaju interesy, nie interesy, tylko no, różnego rodzaju są to operatorzy. Pierwsza była chyba Polka, nieistotne. W każdym razie mamy 4, ale nie na dzisiejszą rozmowę, to jest bardzo, bardzo...
Znaczy moim zdaniem to jest bardzo istotne, pani posłanko, kto ewentualnie będzie tymi pieniędzmi zarządzać, to znaczy kto będzie na tym zarabiać, mówiąc wprost.
Dokładnie, dokładnie tak. Nie zależy nam na tym, aby firmy, które produkują napoje, były beneficjentami tej kasy, która zostanie zabrana Polkom i Polakom, tylko aby te pieniądze, jeżeli już będzie ten system prawny kaucyjny, wróciły do samorządu przez NFOŚ, przez Fundusz ROP i opinia prawna, którą wczoraj uzyskałam z Biura Ekspertyz Sejmowych, mówi jasno, że te pieniądze mogą wrócić do samorządów, do NFOŚ-u, bo dotychczas na każdej komisji sejmowej, gdzie podnosiłam ten temat, żeby te pieniądze wróciły do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i były redystrybuowane albo na samorządy, albo w jakikolwiek inny sposób, były w budżecie państwa, to była tutaj w moją stronę bardzo duża negatywna opinia, że tak się nie da, że tego nie można. Dzisiaj mam dokument, który mówi o tym, że jest to możliwe i zadbam o to, aby konsumenci na tym nie stracili.
To pani posłanko, tytułem puenty. Kiedy możemy się umówić na spotkanie w tej sprawie, żeby mogła pani powiedzieć, że wszystko jest naprawdę korekt w sprawie tej ustawy?
Czyli jak ją przegłosujemy już w nowej formule. <laughs> No myślę, że jeżeli mamy czas do października przyszłego roku, jak zwykle wszystko pewnie się dzieje na ostatni gwizdek, bo wie pan, tu są duże grupy interesów.
Czyli?
Ja nacisnęłam na odcisk tak naprawdę bardzo dużym koncernom napojowym, wchodząc na temat kaucji i chcąc zabrać im kasę, przerzucając ją do samorządów. W związku z czym to było naprawdę nadstawianie karku dla dobra mieszkańców.
No to kiedy?
Kiedy? Połowa przyszłego roku?
Czerwiec, lipiec, wtedy są wakacje sejmowe.
Mamy to na taśmie. Anna Sobolak, posłanka Platformy, była dziś moim Państwa gościem. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Do zobaczenia.